Siemanko widzowie, dzisiaj jest piękny dzień, bo jest sobota, weekend! Dziś mamy dzień gierek i zabaw. Będziemy grali na PlayStation, będziemy grali w różne gry karciane i tak dalej.
Chodźcie, przygotowałam coś dla was z okazji.
O, no widzicie?
O!
To jest to!
To jest kobieta prawdziwa.
Co tam przygotowałaś?
Yeah, przekąski! Ale czemu tu jest nóż? What the fuck?
A wy coś majstrowaliście mi przy tej grze?
Nie.
Nie, pierwszy raz tu jesteśmy. Myśleliśmy, że w kuchni się to zaczyna.
Dziwne, bo ja dawałam 3 kubki, nie 4.
A są cztery?
No, i w ogóle to.
Pewnie się pomyliłaś.
O Jezu, znowu, serio?
Kroiłaś kanapki.
To twój nóż?
Który to?
Nie, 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 serio!
Ja myślę, że to ty wzięłaś, bo pasujesz do tego noża akurat.
No właśnie!
Nie no, tutaj niczego nie było, tego też nie.
Ej, a to? Czyje to jest? To nie jest twoje?
Pasuje ci też.
To jest chyba Oliwii, nie? Dobra, to niech leży. Może to z odcinka jakiegoś czy coś. Dobra, Oliwia, jakie są zasady?
Czytasz pytanie i musisz odpowiedzieć na nie, a my mamy zgadnąć, czy oszukujesz, czy nie.
Uuu, oszukuję.
Dobra, dobra, czytam pierwsze pytanie. O kurde, jaka jest najbardziej soczysta ploteczka, jaką znam?
Uuu, dawaj.
Dobra, jedna z bardziej soczystych ploteczek, jakie znam, to taka, że kiedyś było tak, że Jack Frost poszedł na imprezę i przyprowadził kozę, z którą sypiał.
No. Tak. No, <laughs> dobrze się zaczyna. Uuu. I co jeszcze się działo tam?
Nie, no to wszystko.
Niezłe.
Zgadujcie.
3, 4.
3, 4.
Fałsz. <laughs> To nieprawda.
<laughs> Nie, ale miałem kozę.
Jak?
Ktoś dzwoni do drzwi. Jacku, zamawiałeś pizzę?
Nie, może widzowie znowu.
Czekaj, pójdę sprawdzę.
Ej, czekaj, to ja pójdę. Ludzie, no.
Dobra.
Chodźcie ze mną. Tak, słucham. Ej, nie ma nikogo.
Nie no, musi ktoś być, przecież dzwoniło tutaj coś.
No ktoś zadzwonił, nie?
Może ktoś se jaja robi.
Ej, tam nikogo nie ma!
Ktoś se jaja robi.
Może widzowie. Oliwka, losuj.
Która z rzeczy, jakie posiadam, jest najfajniejsza? Najfajniejszą rzeczą jest moje labubu.
Mogę powiedzieć od razu.
Ja uważam, że to jest prawda.
Ja uważam, że nie, ale po prostu mogę przegrać, ale uważam, że to za proste jest. Czyli to jest prawda. Muszę sobie labubu kupić, bo nie rozumiem. No to co? Kolejna osoba.
Ej, znowu?
Ja idę otworzyć takiego. Jak widzicie, widzowie, nie wiem, czy widzieliście wcześniej, nikogo tu zupełnie nie ma. Brama jest otwarta, nikogo nie ma, to jest bez sensu.
Ej, dobra.
Dlaczego ktoś dzwoni, a nikogo nie ma?
To zamknijmy bramę po prostu.
No nic, nikogo nie ma.
Zamknęliśmy bramę i to teraz powinno być git.
Jakieś.
Dobra, czytaj pytanie, Jacku, teraz ty.
Uwaga, moje pytanie, gdzie najbardziej chciałbym pojechać?
Ej, ktoś puka do drzwi, stary.
Gdzie najbardziej chciałbym...
Ej, czekajcie, jeśli puka do drzwi, to nie trzeba iść, stary, ja mogę odpalić monitoring i zobaczymy, kto tam jest.
Przecież bramę zamknęliśmy.
Ty, co jest? Jakaś Wicka?
Ej, co to jest?
W czarnych włosach?
Co?
Ej, co jest? Czemu ona stoi tyłem do nas? Ona wie, gdzie jest kamera, czy co? Ej, poszła w stronę aut, czekaj, mam tam jeszcze dalej kamerę, czekaj.
Nie, to ty... Ale głupia.
Ej, stary, ona podchodzi, co? Normalnie leżak wywaliła, co jest?
Jaka zła! Ej, przez to, że nie wpuściliśmy.
Wy tu zostańcie, ja idę sprawdzić podwórko z Mariuszem.
Dobra.
Dobra.
Ej, stary, kto mógł nam wejść normalnie na podwórko, wiesz?
Co jest grane, ale czemu tak się zachowuje? A gdzie jest?
Pusto jest. Ty, zobacz, ona kopnęła leżak, a on teraz stoi. Co jest grane, stary? Nie wiem, dobra, zamknijmy, stary, drzwi po prostu od domu i koniec. Proszę opuścić nasze podwórko, bo wezwiemy policję! Ej, dobra, opanowana sytuacja, nikogo nie ma. Jacku, a gdzie jest Oliwia?
Poszła coś zjeść, tam powiedziała, że musi coś zjeść, tam coś zrobić.
To chodźmy pograć na tym, na PlayStation.
Ej, zarówno, no.
Let's go. Powiem ci jedną rzecz.
No.
Oliwia to jest złota kobieta, naprawdę. Poszła robić nam jedzenie, my sobie możemy grać tak dalej. Cudo.
Będziemy Grać?
Grę?
A już zrobiłaś żarcie?
No przecież gramy cały czas.
Żarcie.
No byłaś jedzenie zrobić nam.
Nie.
No jak to nie? Przecież Jacku.
No przecież mówiłam, że idę do sklepu.
No nie, powie... Co?
I jeszcze się przebrałaś w tym czasie?
I zdążyłaś to zrobić w tym czasie?
No dobra, ty, to co robimy w takim razie?
Kurczę, ale macie fajne nowe fotele, zarąbiste.
One?
No.
Siedziałaś Oliwka wczoraj na nich, <laughs> dosłownie.
Co ty gadasz w
Czy tam dzisiaj
No
ogóle?
też?
właśnie!
Tak samo.
Mega tu jest. Jednak miałeś rację.
Co miałem rację? Przecież ty siedziałaś na tych fotelach już.
Że będą pasować do salonu.
Gramy w tą grę dalej? Bo tu jesteś już na dwóch punktach i udało ci się jedno zgadnąć, jedno nie.
Ale jak to dalej? Jakie są zasady gry?
Wiesz, ta gra polega na tym, że zadaję ci pytanie, przecież graliśmy i odpowiadasz tak lub
No.
Przed sekundą graliśmy, to po co ty jej tłumaczysz to?
nie, kłam.
No ale ja nie wiem, o co chodzi. Przecież to wy rozłożyliście tę grę.
Chodź do stołu na chwilę w takim razie, chodź.
Dobra, no.
O! Patrz, znalazł się. Ja go tyle szukałam.
To twój naszyjnik?
Co?
No tak.
Przecież mówiłaś, że nie twój.
No jak nie mówiłam, przecież moje. Nawet z tyłu jest o.
To jest twój normalny naszyjnik?
No.
Pokaż go.
No tak, no.
Ej, no przysięgam, że ty mówiłaś, że to nie jest twój.
Dobra, dawaj, bo jeszcze ukradniesz.
Ale mówiłaś, że...
Jezu.
Tak ci się spodobał.
Ja też mi się wydaje na kamerze, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy Oliwka mówiła, że to jej, czy nie. Na samym początku tego odcinka, cofnijcie. W takim razie wracamy do gry.
No ale to wytłumaczcie mi zasady, no przecież ja w to nie grałam. Dobra, no to ja pójdę jeszcze do łazienki w takim razie.
Dobrze.
Co? Zanim zaczniemy?
Tylko wracaj szybko w takim razie, bo trzeba grę, nagrywamy
No właśnie.
No dobra.
odcinek jednak, więc wiesz.
Boże, ale fajna scenka. Kiedy ją zrobiliście?
To?
No?
O, już ci opowiadam. Dawno, dawno temu.
No.
Bodajże z jakiś maksymalnie miesiąc temu Daniel to zrobił. Tylko że miałem wrażenie, że to widziałaś przez dwa ostatnie dni w tym domu, kiedy byłaś, a dopiero teraz to widzisz.
Wow, ale obraz!
Co? Przecież on też tu wisiał cały czas.
Same zielone.
Ej, my wczoraj mieliśmy małą imprezkę w domu, ale żeby aż tak?
Ej, dziwnie. Co? Jaką imprezę?
Jaką imprezę?
No przecież razem imprezowaliśmy wczoraj.
Nie, jak ja poszłam spać.
Piwo, te sprawy.
Nie.
Wow.
Ja nie piję.
Tak? O!
No dobra, a gdzie macie łazienkę?
Nie wiesz, gdzie jest łazienka? Tyle czasu jesteś tutaj. Dobra, chodź ci pokażę. Chodź.
Ale ej, jak to ona nie wie, gdzie jest łazienka?
Tylko tam gdzie są?
Ona pierwszy raz widziała tę razem, nie wiedziała, że wczoraj imprezowaliśmy nawet razem.
Tak.
Nigdy.
Dobra, Oliwia, teraz zapamiętasz, tu jest łazienka jak coś.
A nie macie innej?
Mamy jeszcze dwie, nie pamiętasz? Tutaj są jeszcze dwie.
No. Dobra, to dawaj do tamtej.
Bo tu strasznie śmierdzi.
Nie, no jest git.
No weź! Jacku, ale to twoja łazienka, co ci tam przeszkadza? Pokażę ci drugą łazienkę, chodź. Patrz, tutaj jest ogólnie łazienka gościnna. Tu każdy gość może sobie korzystać ile chce. Proszę bardzo.
O, dzięki. Jest spoko. Czysto.
No, dobra, to sobie poradzisz. Ty stary, ona się strasznie dziwnie zachowuje. Nie wie, gdzie jest łazienka. W ogóle jakby jej tu nie było wcześniej, co nie? To jest tragedia. Jacka zamknęła.
I wpycha do kibla osoby i tak dalej, jest taka agresywna.
Jacku, co się stało?
Nie wiem, wepchnęła mi do kibla i zamknęła po prostu.
Mega dziwne.
Serio? Dobrze, że miałeś śrubokręt.
Lecisz coś jeszcze? No.
Ej, dobra, stary, robimy tak. Idziemy sobie do salonu, gramy w grę i zobaczymy dalej, co się będzie działo.
Dobra, no głupio jest podglądać, więc idziemy.
Dobra, panowie, ja jeszcze pójdę do łazienki sobie, do tej drugiej.
Dobra, powodzenia.
Dobra?
Halo? Bo słuchaj, szybko teraz muszę kończyć. Tak, jestem w środku, na luzie udało się, przecież jakieś dwa głąby. Tak, tak, sama im to załatwię. Mhm, dobrze, też.
Ej, panowie!
Zobacz.
Byłem przy łazience i muszę wam coś...
Mariusz, nieważne to jest.
Przestań. Dobra.
Przestań podglądać.
Ale muszę wam coś...
Zostaw Oliwkę w spokoju.
Tak, byłeś w łazience, załatwiłeś się,
Chodźcie.
Ale
spoko, chodź
To jest nieważne, chodź.
muszę wam coś
pogramy.
Musimy zagrać FIFA teraz, jeszcze mamy chwilę, dawaj.
powiedzieć tam... Ale...
Dobra, Mariusz, potem powiesz, a teraz nieważne, teraz lećmy dalej. W takim razie.
Dokładnie. W ogóle!
Oliwia nie wie, jak się gra w tą grę, nie wiadomo dlaczego w ogóle, więc musimy kminić.
Ja się obawiam, że ona straciła pamięć.
Ej, najgorzej.
To jest z opony.
Ej, dobra, panowie, bo...
Co?
Chodźcie tam,
Straszyłem.
Ej, Mariusz?
serio, musicie to zobaczyć.
Mariusz? To ona tam stoi i patrzy na nas.
Jak to?
Cześć, Oliwka, chodź.
A czemu ty tam stałaś, tak patrzyłaś? Ja widziałem, że ty stałaś, nie podchodzisz.
No nie wiedziałam, czy mogę przyjść, czy nie.
Podsłuchujesz nas.
Możesz.
Dziwne.
Nie możesz.
To jest dziwne, ten jest dziwny.
Tak, no.
Ej, dobra, wiesz co, Oliwia? Mam taką propozycję. Ty tutaj poczekaj chwilę, bo ja muszę iść i Jackowi pokazać, jak się zgrywa pliki, bo on nie zgrywał plików w ogóle z odcinków.
No.
A ty poczekasz, wiesz, pograsz sobie na PlayStation, pograsz sobie w blefa sama, <laughs> pytania sobie poczytasz.
Głupi jestem. Się okazało. Zasady ogarniesz.
Zasady ogarniesz, właśnie. A my zaraz przyjdziemy. Co ty na to?
Dobrze.
Stary, ona z tymi ciuchami na bank inaczej była ubrana wcześniej.
Ja też mam wrażenie, że ona była na czarno, a teraz jakaś taka jest, taka z Dubaju jakaś.
Na czarno? Nie wiem, stary. Chodź, chodź, stary, pokażę ci te pliki. Bo ogólnie jest taka rzecz.
No.
Ty, ja wiem, że tego programu nie używałeś do plików, ale stary, musisz naprawdę się tego nauczyć, bo to naprawdę dużo zmienia.
No.
Mariusz.
Zmienia, no ale ile to czasu się marnuje?
Co?
No sorry, że tak długo, ale już mamy. Zrobiłam wam przekąskę.
Kiedy ty się zdążyłaś przebrać, Oliwka?
Jak przebrać? Cały czas jestem tak samo ubrana.
Jak? Co?
A kto tam jest w takim razie?
Skoro ty jesteś tu...
Jak kto? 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 No dobra, no to chodźmy grać, no. Przecież mieliśmy się zagrać.
No, graliśmy.
No właśnie graliśmy, Oliwia.
No nie no, poszłam przecież zrobić jedzenie, żeśmy sobie pograli.
A kumasz zasady tej gry już, czy nie?
No przecież ja wam tłumaczyłam sama zasady chyba, nie?
What?
Co? A co masz do jedzenia?
Jezu, no jak to co? Patrz, jaki fajny jest.
Co za deser? Ej, ale chwila, dobra, ej, chodźcie do salonu. Ej, chodźcie do salonu, szybko do salonu chodźcie.
Ej, bez kitu, o co chodzi, stary?
Ty, co jest grane? Jaki deser ona robiła? Przecież ona poszła robić jedzenie, ale przyszła tutaj, przebrana!
Tak.
Ej, co tu się odwaliło, stary?
Co jest?
Czemu otwarty jest balkon?
Co się stało?
Oliwia, byłaś tu, rozwaliłaś te wszystkie rzeczy?
Ja tego nie będę sprzątać!
A kto to zrobił?
Ciebie nie było. Znowu zrobiłeś syf. Nie pamiętasz.
Które z was to zrobiło, jak na sekundę tu nie było?
Oni dziwaczają coraz bardziej z odcinka na odcinek, nie?
Ej, Mariusz, ucieka, ucieka tam!
Panowie!
Co?
Kto ucieka?
Ej! Ej, chodź tu! Stary, no była tam, uciekła. Kto to był, stary? O co tu chodzi? Ja nie mogę.
Przecież ona wyglądała identycznie jak...
Dobra. No dokładnie, identycznie. Dobra widzowie, jeśli wam się podobają te odcinki, to zostawcie minimum 10 tysięcy łapek w górę. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, yo!